Cześć gadziny, witam Was w takim filmiku trochę nietypowym, takiej nowej serii. E, czasem mam jakieś przebłyski pomysłu na nową jakby serię filmików na moim kanale. E, nie realizuję ich, a później okazuje się, że na innych kanałach są takie filmiki. Dwa razy już tak było, nie chciałam później jakby kopiować czyichś e, pomysłów, mimo że jakby sama wcześniej na podobne wpadłam. E, dlatego dzisiaj tak na świeżo właśnie obejrzałam e, pewien filmik i pomyślałam, że e, dobra, siadam, nagrywam, mam jeszcze e, chwilę. Także <laughs> odstawiłam szykowanie obiadu i mówię, dobra, nagram dla Was filmik. E, takie serie na przykład mają, e, od niej nie odgapiłam, ale na przykład takie serie mają Ewa, e, z jak Ewa Kawusia z Ewusią, akurat tutaj popijam e, mam pierwszą w tym roku e, taką właśnie zimną kawę. To jest jedyna kawa ze Starbucksa, którą lubię, czyli frappe mokka e, czekoladowa. Już chyba dwa tygodnie piłam kawy i miałam ochotę na coś takiego, taką chemię. I sobie popijam. Jest też Siarkar Vlog, czyli e, nasza siarka. Też nagrywa w samochodzie, kiedy czeka na swoją córkę. E, a ja w momencie, kiedy będę miała do Was jakiś temat do obmówienia, po prostu wyciągnę aparat i to nagram. To nie chodzi o, o to w tym filmiku, żeby on jakoś super zajebiście był oświetlony. Jeśli będę miała ochotę nagrywać, nie wiem, w szlafroku, czy siedzieć na podłodze, tak to będzie wyglądało. Po prostu na spontanie. E, dlatego może nie wygląda zbyt reprezentatywnie, ale jestem po pracy i e, nie chcę się dodatkowo pindrzyć, stroić, żeby taki filmik nagrać. E, seria myślałam, że się nazwie skomentowana, e, bo jak już jest sfokusowana, to skomentowana, żeby była ta sama końcówka. E, dajcie znać, czy taka, taki pomysł nazwy się Wam podoba. Chodzi o to w tej serii, żeby skomentować na bieżąco jakiś temat, który chodzi mi po głowie, e, lub coś, co ostatnio zobaczyłam, usłyszałam, czyli taka po prostu pogadanka do Was, taki vlog, vlog z kanapy, można byłoby powiedzieć. I chciałam do Was trochę pogadać na, na temat mojego zdania odnośnie eventów. Eventów, na które są zapraszane blogerki, vlogerki, nawet dziewczyny, które mają po prostu popularne Instagramy, które są gdzieś tam na czasie. I powiem Wam, że oglądałam właśnie pewien vlog dziewczyny, którą bardzo lubię. To nie chodzi o to, kogo oglądałam, co, na jakim kanale, i bo to nie ma nic wspólnego. Chodzi mi o samo zjawisko eventów. Zastanawiam się, jeśli chodzi o takie eventy, po co tak naprawdę pakować kasę w takie wydarzenia, w takie wydarzenia. Wydaje mi się, że są one skierowane zawsze do małej grupy ludzi, często ludzi popularnych, którzy są na topie, którzy są na fali, których sami, sami oglądamy, którzy, których często po prostu lubimy. Ale też mam wrażenie, że no wiadomo, nie każdy takim youtuberem ma ochotę być, nie każdy ma predyspozycję na bycie youtuberem, lub nawet jeśli ktoś na przykład bardzo docenia jakąś firmę, I na przykład często ją pokazuję, dlatego że na przykład jest małym kanałem, czy kimś małym w internecie, to na przykład zaproszenie na taki event, na najnowsze wydarzenie, podczas którego będzie prezentowany nowy produkt i tak nie dostanie, bo po prostu jest, no wiecie, taki mały w porównaniu do innych, którzy są wielcy i po prostu oglądani. Chodzi na przykład o to, że jakaś osoba powiedzmy przez dwa lata na swoim kanale, który jest średniej wielkości, powiedzmy poniżej dziesięciu tysięcy, dla niektórych to jest już pewnie omega coś wielkiego, ale tak sobie przyjmijmy, że dziesięć tysięcy i od kilku lat pokazuje w kółko, że to jest jej ulubiony krem, że go uwielbiam i w ogóle wydaje sama na niego kasę, bo to jest coś droższego. A taka marka na przykład nigdy takiej dziewczynie nic nie wyśle za darmo, nic jej, e, nigdzie ją nie zaprosi do żadnej współpracy, do żadnej współpracy barterowej, do niczego, a do osób, które są po prostu popularne, które nabijają wyświetleń każdym filmikiem, nawet jeśli tylko u siebie to pokażą, że dostały, wrzucą w kąt, bo na przykład słabo się malują, albo e, nie wiem, przez jakiś okres twierdzą, że czegoś nie używają, a ponieważ marka im to wyśle, nagle to jest super zajebiste i zobaczcie, ja to dostałam. E, to już właśnie o to mi też chodzi, że to jest takie trochę krzywdzące i mm, nie skierowane do zbyt dużej ilości osób. Zastanawiałam się też, oglądając czasem vlogi z takich eventów, że e, ile ten marketing musi kosztować, ile musi kosztować takie całe wydarzenie. Ta cała oprawa, wiecie, dźwiękowa, wizualna, jedzenie, opłacenie tych na przykład dziewczyn, które są hostesami na takich, na takich eventach. Ogólnie ile, jakie to musi kosztować ciężkie tysiące i czy nie lepiej <laughs> byłoby po prostu zamiast pakować kasę w coś, w coś takiego dla, na imprezy takie kilkugodzinowe, kilkugodzinne dla tak małej grupy osób, em, niż po prostu obniżyć na przykład ceny produktów. Zamiast taki, nie wiem, jeden produkt kosztować dwadzieścia funtów, omijając ten cały marketing. Ważne są oczywiście jakieś kampanie reklamowe, żeby wiedzieć, że produkt jest wypuszczany i tak dalej, ale chodzi mi o, typowo o same e, takie eventy promujące dany produkt albo że coś dopiero będzie. E, a nie ma chyba nic bardziej wkurwiającego, jak dziewczyny na piętnastu kanałach mówią, że były na super evencie, ale nie powiem wam przez miesiąc, co to jest, bo, bo nie możemy. No to po cholerę coś takiego. Myślę, że to tylko jeszcze bardziej irytuje. Bebe! Przestań, aż muszę łyknąć, bo już mi w gardle zaschło. Powinnam przypijać czymś ciepłym, bo <clears throat> jeszcze mi trochę gardło boli, jak przypijam zimnym, zimnym, sztucznym napojem a la kawa. I o to mi właśnie, o to mi właśnie chodzi, że takie eventy są zawsze skierowane do małej grupy osób, osób po prostu często popularnych, które na przykład nie, nie promują w żaden sposób też produktu, na którego premierę idą na, i nie wiem, czy, nie wiem, czy dobrze się, się wyrażam, ale i tak się zastanawiam, czy nie lepiej było po prostu tą kasę pakować naprawdę w składniki, jakieś Inne formy marketingu niż po prostu te, te eventy. Dla mnie te eventy to jest taka głupota. Sama nie powiem, że nie chciałabym iść zobaczyć, jak takie wydarzenie wygląda, jakiej to jest zasadzie. Po prostu z czystej, z czystej ciekawości i może kiedyś będzie mi dane i też pewnie Wam powloguję i pokażę, ale ogólnie uważam, że to jest taka, taka właśnie głupota, bo te produkty często są warte groszowe sprawy, jeśli chodzi o ich, wiecie, składniki, opakowanie. Wiadomo, że marża musi być, że na tym e, musi zarobić e, ileś tam naście osób, zanim produkt trafi do sprzedaży. I często produkt, który warty jest, nie wiem, w sklepie dwadzieścia funtów, za niego ktoś krzyczy, warty jest powiedzmy dwa lub trzy tak naprawdę. I może gdyby nie ten cały marketing, warty byłby połowę ceny. No bo tak jak mówię, należy opłacić właśnie te wszystkie miejsca eventowe, ludzi eventowych, e, specjalistów o marketingu, P R-u i tak dalej. E, I to jest dla mnie właśnie takie, takie, nie wiem, niepotrzebne moim zdaniem. Za granicą to było już częściej, na dużą skalę, po prostu takie wydarzenia wielkości naprawdę czegoś niesamowitego. W Polsce to dopiero mam wrażenie, że od kilku lat wchodzi, przynajmniej dopiero od kilku lat dziewczyny to pokazują, nie jest to tak aż popularne jak, jak w Stanach. I jest to oczywiście jakiś rodzaj promocji, ale taki moim <laughs> zdaniem głupkowaty, irytujący i taki jakiś, nie wiem, mało, mało selektywny. Dajcie znać, co na ten temat uważacie. Czy wy wolałybyście po prostu, żeby produkt był nawet te dwadzieścia czy trzydzieści procent tańszy, niż oglądać kilka vlogów, czy kilka zdjęć na Instagramie, czy jakieś snapy, czy coś takiego. A jeśli już na takie eventy, nie wiem, ktoś miałby się pojawiać, to takie osoby, które naprawdę kręcą się wokół tematu, a nie osoby wyciągnięte po prostu z, z grona, z worka, z tej szufladki po prostu popularnych i na topie. Bardzo krótki e, filmik, ale miałam ochotę tak na gorąco się z Wami podzielić moją refleksją na temat e, tych eventów e, właśnie kosmetycznych. E, Dajcie znać, co sądzicie. Jestem bardzo ciekawa właśnie Waszej opinii, bo po to też są te filmiki, żeby się wypowiedzieć na jakiś temat i przy okazji prosić Was o Wasze zdanie. Także chyba wrzucę ten filmik e, wcześniej, zanim będzie, zanim jest planowany, bo nie mogę się doczekać właśnie Waszych komentarzy. Jestem pewna, że załapałyście, o co, o co mi chodzi, wychwyciłyście <laughs> moją myśl główną i że taki rodzaj filmiku też Wam przypadnie do gustu. Jeśli tak, zostawcie kciuk w górę. Może są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła w tej, w tej serii. Piszcie, a na pewno się one pojawią. Także to tyle na dzisiaj godziny. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.